Dlaczego piszę o P R L u? Bo w komunistach zobaczyłem kiedyś kosmitów. Myśleli w tak przedziwny sposób, że wydawali mi się przybyszami z innej planety. Wcześniej jednak nienawidziłem historii.
Tu rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.
Wychowałem się na kryminałach. Pamiętam, że gdzieś tak w trzeciej, czwartej klasie szkoły podstawowej pani zadała nam do napisania recenzję z ostatnio przeczytanej książki. Ja zrecenzowałem kryminał, a moi rówieśnicy pisali raczej o literaturze dziecięcej. Co ciekawe, tą literaturę sensacyjną czasami trzeba było pod koniec P R L u kupować w nielegalnych wydawnictwach. Szło się na Stadion Skry w Warszawie i kupowało odbijane na powielaczu książki. Dlaczego? Dlatego, że legalnie nie przepuszczała ich cenzura, bo zwykle negatywnym bohaterem tych powieści sensacyjnych był Związek Radziecki. Potem zacząłem czytać science fiction. Podróże w kosmos bardzo mnie pociągały, wciąż bardziej interesowała mnie przyszłość, a nie przeszłość. Czytałem też literaturę już poważniejszą, ale przedstawiającą świat jako groteskę. E, najczęściej zaglądałem do Sławomira Mrożka, czytałem Ireneusza Iredyńskiego, oczywiście paragraf dwadzieścia dwa Josepha Hellera i oczywiście mojego ulubionego Kurta Vonneguta. Zresztą uważam, że początek rzeźni numer pięć to właściwie takie motto całej literatury faktu, a motto to brzmi: wszystko to zdarzyło się mniej więcej naprawdę. Ale dlaczego właściwie ja nienawidziłem tej historii w szkole? Bo ona była przede wszystkim nudna. Ja dowiedziałem się, kiedy była bitwa pod Grunwaldem, kiedy był chrzest Polski, ale tak naprawdę o ludziach na tych lekcjach niczego się nie dowiadywałem. Były daty, nie było życia w tym wszystkim. No poza tym ta historia była jednak mocno zakłamana. W moich czasach na przykład uczono o tym, że we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku na Polskę napadła Trzecia Rzesza, ale nie wspominano, że napadła też Armia Czerwona. Postanowiłem studiować prawo. Problem był tylko taki, że trzeba było zdać egzamin ustny z języka polskiego i niestety z historii. To był łączony egzamin. Większość kandydatów zdawała go w ten sposób, że najpierw odpowiadała na pytania z historii, a potem dopiero z polskiego. Ja postanowiłem odwrócić tą kolejność.
No, zagadałem się z egzaminatorem od języka polskiego, rozmawialiśmy ciekawie o literaturze, ja opowiadałem o swoich fascynacjach, no i oczywiście na, na, na fachowe pytania też odpowiadałem, ale reszta komisji zaczęła się w pewnym momencie irytować, że, że już czas przejść do tej części historycznej, bo czas biegnie. No i kiedy, kiedy przeszedłem do tej części historycznej, no to oni się zorientowali, dlaczego ja jej tak bardzo unikałem. No, ten egzamin z historii ledwo co, ledwo co zdałem. Myślę, że dostałem się dzięki temu, że właśnie całkiem nieźle wypadłem z polskiego. Po studiach miałem dylemat, czy zostać prawnikiem, czy dziennikarzem. Postanowiłem, że jeśli dostanę etat w jakiejś dobrej redakcji, w bardzo dobrej, to zostaję reporterem, a jeśli w przeciętnej, to lepiej zostanę prawnikiem, bo chociaż to nudne, to przynajmniej się nieźle zarabia. Zostałem reporterem trochę z lenistwa. Prawdziwy literat musi wymyślać historię, a reporter po prostu rozmawia ze swoimi bohaterami i ot już ma swoją gotową historię. Reportażu uczyłem się w Piaskownicy. Gazeta Wyborcza, w której szybko dostałem etat w dziale reportażu, mieściła się w budynku po dawnym żłobku na ulicy Iwickiej w Warszawie. Obok była Piaskownica i tam wychodziłem z moją późniejszą, wieloletnią szefową, legendarną Małgorzatą Szejnert, żeby poprawiać teksty. Jeden z pierwszych tych tekstów, który, który redagowaliśmy w Piaskownicy, opowiadał o fabryce prezerwatyw. Zaczynałem więc od takiego zwykłego reportażu obyczajowego. Opisywałem między innymi chyba jako pierwszy reporter w Polsce ludzi, którzy zbierają na leczenie za granicą. Opisywałem kryzys wymiaru sprawiedliwości w Polsce. W latach dziewięćdziesiątych sędziowie na przykład, sędziów nie było stać na, na książki nawet. Ale też wracałem do moich starych zainteresowań. Napisałem kiedyś reportaż o ludziach, którzy pojechali do Wrocławia na kongres, aby opowiedzieć o tym, jak spotkali kosmitów w swoim życiu. Zwykle, co ciekawe, im się te spotkania z kosmitami zdarzały przy okazji jakichś tragedii życiowych. A to eksmisji, a to choroby, a to rozstania z partnerem. Ale gdzie w tym wszystkim reportaż historyczny i historia? To wszystko zaczęło się od mojego tekstu o Adamie Humerze. Na początku lat dziewięćdziesiątych pułkownik Adam Humer, były wicedyrektor Departamentu Śledczego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, został oskarżony o zbrodnie stalinowskie.
Ja się z nim spotykałem w więzieniu na Mokotowie, w więzieniu, w którym on po wojnie przesłuchiwał swoje ofiary, brutalnie, brutalnie je traktując. To byli ci, których dziś nazywamy żołnierzami wyklętymi. Ten Humer był kimś dla mnie niesamowitym. My żeśmy, ja miałem dwadzieścia pięć lat, on miał siedemdziesiąt pięć lat i przez wiele godzin rozmów my nigdy nie mieliśmy wspólnego zdania na żaden temat. Ja wcześniej komunistów znałem z lat osiemdziesiątych i oni wydawali mi się przerażająco nudni. To znaczy to byli tacy konformiści jak Józef Cyrankiewicz, który właściwie związany był z partią po to, żeby, żeby po prostu wygodnie pożyć. Ludzie zapisywali się wtedy do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, żeby, nie wiem, na przykład dostać rekomendację na dyrektora w jakimś zakładzie pracy, żeby wyjechać na jakąś wycieczkę atrakcyjną za granicę. Moi znajomi na przykład na studiach zapisywali się do Zrzeszenia Studentów Polskich zwanego S S Y P-em, po to, żeby wyjechać na obóz w N R D, na Węgrzech, w Czechosłowacji. To wszystko było rzeczywiście takie kompletnie nijakie. Zresztą to w ogóle było absurdalne. No, na, na pierwszej stronie Trybuny Ludu było hasło proletariusze wszystkich krajów łączcie się. A, a jak oni się mieli łączyć, skoro, skoro paszporty mieli w, na, na milicji, a nie w szufladach? No, to nikt normalny w, ty, w ten internacjonalizm nie mógł wtedy chyba wierzyć. Tymczasem ci komuniści tacy jak Humer okazali się być ludźmi niesłychanie ideowymi. Ja się z nimi nie zgadzałem, ale odkryłem ich pewien twardy sposób myślenia, logiczny sposób myślenia. Ten Humer na przykład od razu mi powiedział, że gdyby powstała lista osób odpowiedzialnych, biała księga odpowiedzialnych za zbrodnie stalinizmu, to on by sobie poczytał za honor znaleźć się w tej księdze. On mi mówił, że ja mogę go nazywać ubol, komuch, że to są dla niego komplementy. To było coś niesamowitego. Potem spotykałem innych komunistów, na przykład Kazimierza Mijala, który mi tłumaczył, że rewolucja zawsze musi być krwawa, że przecież nawet w czasie rewolucji burżuazyjnej ginęli ludzie, więc, więc tak już po prostu musi być. On, on, on akceptował zbrodnie. To było dla mnie nie, nie, niebywałe. Ja, ja go pytałem, ile ofiar może można ponieść, ile ludzi musi zginąć, żeby inni ludzie mogli lepiej żyć, rzekomo lepiej żyć. On mi mówił, że rzecz nie w liczbie, tylko w przemianach. Inny komunista, Władysław Matwin, który, do, który przewodził organizacji partyjnej w Warszawie, nazywał sam siebie nieco żartobliwie czerwonym biskupem Warszawy, mówił mi, że śmierć Stalina przeżył bardziej niż śmierć własnego ojca. To, to było coś niesamowitego, to było coś wartego opisania.
To jest zresztą coś takiego, że ja uważam, że ten stalinizm w pewnym sensie jest łatwiejszy do opisywania niż współczesność, bo w stalinizmie wszelkie wybory były zdecydowanie trudniejsze niż w tej chwili. Wtedy, jeśli ktoś szedł do lasu, do partyzancki, to podejmował decyzję, która mogła skutkować życiem albo śmiercią. No dziś można się przeciwstawić w korporacji swojemu szefowi, który stosuje mobbing, wyleci się z pracy, no, no i tyle. A wtedy ten wybór życie, śmierć to, to było coś zupełnie, zupełnie innego. Seks, alkohol, krew to były rzeczy, które pojawiały się w moich tematach niezwykle często, a uważam, że to są znakomite składniki reportażu historycznego. To wszystko na przykład było w historii generała Karola Świerczewskiego, generała Waltera, który zginął zastrzelony przez Ukraińców. Jego ostatnia narzeczona opowiadała mi, a tych kochanek on miał całą, no kilka co najmniej, bo na każdej wojnie miał inną żonę. To, to ta ostatnia kochanka opowiadała mi, że Walter, wyjeżdżając w tą swoją ostatnią podróż, rano wypił tylko setkę wódki. Ta historia jego była niesłychanie barwna, niesłychanie dziwna i z całą pewnością wcześniej nie opisywana tak, jak ja mogłem to opisać w latach dziewięćdziesiątych. Pisząc o komunistach, można czasami narazić się na zarzut, że człowiek ich usprawiedliwia. Ja ich nie usprawiedliwiam, ja ich staram się zrozumieć, ale jest pewien problem taki, że starając się odtworzyć ich życiorysy, trzeba myśleć przede wszystkim o ich sposobie myślenia. I kiedy zaczyna się odtwarzać ten ich sposób myślenia, czasami można przekroczyć granicę utożsamienia się. Ja uważam, że reporter powinien być takim rodzajem aktora, który jest w stanie odtworzyć sposób myślenia. No, nie zagrać takiej osoby, bo by wtedy w, tele, w telenowelach występował, a nie pisał, ale powinien psychologicznie potrafić odtworzyć postępowanie tej osoby. Przy czym powinien się jednak bronić przed tym, żeby się nadmiernie nie utożsamić z tą osobą. A czy w ogóle warto pisać reportaż historyczny? Czy warto pisać o komunizmie? Uważam, że zdecydowanie tak. Komunizm można odrzucić na dwa sposoby. Na taki trochę emocjonalny, na tej zasadzie, że wiemy mnóstwo o komunizmie, jedni go przeżyli, inni o nim czytali, oglądali filmy.
Ale można też odrzucić go rozumowo i uważam, że to jest ważniejsze. Dlatego, że czasami podchodząc emocjonalnie do komunistów, wydaje nam się, że oni od dzieciństwa byli złymi ludźmi, że oni w dzieciństwie to byli takimi dziećmi, które wyrywały muchom skrzydełka. Nie, to nieprawda. Ci komuniści niestety w dzieciństwie byli bardzo dobrymi ludźmi. Oni rzeczywiście chcieli często zmienić świat na lepsze, ale wybrali bardzo złą drogę. Poza tym stali się fanatykami, a przekroczenie tej drogi fanatyzmu, wybranie rewolucji zamiast demokracji, to już jest olbrzymi, olbrzymi błąd. A co z tego wynika? Po prostu to, że jeśli na przyszłość chcemy wystrzegać się zła, to nie szukajmy tych przyszłych złych ludzi wśród najgorszych, jak, jacy nam przyjdą do głowy. Szukajmy ich niestety wśród ludzi dobrych. Poza tym zawsze myśląc o historii powinniśmy pamiętać o jednym. Nie jesteśmy tak dobrzy, jak sami o tym myślimy, ani tak źli, jak będą myśleć o nas następne pokolenia.